No witam się z wami na zewnątrz. Zobaczcie, jak pięknie kwitną tulipany. Niektóre tulipany już będą przekwitały. Chciałam wam jeszcze nagrać, jak to wygląda. Oczywiście chwastów jest pełno. Dzisiaj będę działać w tym kierunku. Chcę sobie również posadzić już mieczyki. Mamy tutaj koteczka, który sobie zajada. Także przyjdziemy się i powiem co i jak. Zobaczcie, narcyzy te takie, jak ja to mówię, babcine zaczynają kwitnąć. Nie chciałam za bardzo ten tutaj ingerować, bo powybijały mi dopiero lilie. Inne rzeczy. Zobaczcie, ile pyżów. Wszystko to będę działać. Nie wiem, dwa dni mi zajdzie, trzy dni. Piękne te szafirki, te piękne tulipany fioletowe. Te już prawie przekwitają. Tamte też bardzo ładne z taką żółtą końcóweczką. Szafirki. Magnolia, która się w końcu przyjęła i fajnie rośnie. Pięknie kwitnie, te czerwone. Ale będą później takie żółte i czerwone późniejsze. Tulipany. Tutaj zechcę trochę tych jeszcze bzów dziko rosnących zlikwidować. I tak. Tutaj widać jeszcze tulipany. Tam wybijają lilie. I myślę, że jeżeli dam radę, nie dziś to jutro, tutaj jeszcze pod samym tym płotem zechcę posadzić rząd Dali skarb. Tutaj ogarnę od tej piwoni tam do tego. To tutaj będą szły, tak gdzieś już ja wiem, w maju sadzonki kan z tych, z nasion. A tutaj pod płotem zechcę posadzić jeszcze te, które nie były wkładane do podpędzenia. Likwidować te chwasty. Dwa dni, może trzy dni mi zajmie trochę tej pracy. Mam tutaj. Także widzicie, wszystko pięknie. Chwasty rosną, no niestety, jak to mówią, nie jest czasami tak kolorowo, jak się wydaje. Ale damy radę. Idziemy na drugą stronę. Tu praktycznie hiacynty to już praktycznie przykwitły. Tulipany, róże też tak samo, jak widzicie, wszystko do ogarnięcia. Nie wiem, czy od tej strony zacznę, czy od tej. Zobaczymy. Tutaj. No tutaj na razie nic. I tutaj też na razie nic, bo tutaj pójdą kanny. Dalie kanny. Tutaj tak aż, jak to się mówi, tu dotąd trzeba ogarnąć. Zobaczymy, może tam coś tam, część tam, głównie w tych iryskach. Także tutaj trzeba poogarniać, pociupać.
Takie prace, wiadomo. Na ogrodzie też mam sosnki do obciupania i mam jeszcze do wysiewania dyniowate, to może wam coś nagram. No jakoś wiecie, no będę się jakoś zabierała do roboty, także trzeba powoli, powoli, jak to się mówi, działać. Wszystko pięknie kwitnie, chwasty <laughs> też rosną, także ja się zabieram do roboty. Może wam coś jeszcze dogram później, ile udało mi się zrobić. No pokażę wam, ile roboty udało mi się zrobić. Tutaj jeszcze jutro pójdą dalie, tylko je namoczę w wodzie, albo wieczorem je posadzę tak, żeby ze dwie godzinki były w wodzie. Tutaj jeszcze nic, ale tutaj, tutaj na razie nic. Ściupane, pozbierane chwasty, posadziłam te mieczyki. Tam posadziłam rządek też dali, takich, co się poobrywały. Pomocników oczywiście mam. Także sucho jest okrutne. Ogarnięte. Mieczyki różne posadzone. Myślę, że o wiele to lepiej wygląda. Także trochę roboty jest zrobione, jak to mówią, z tej strony. No myślę, że fajnie. Teraz spadam na obiad. Na szczęście jeszcze jest masa jedzenia po świętach. Koty są, sprzęty zaraz pochowam. Jakie mieczyki, może jeszcze pokażę. Jakie mieczyki. Takie, takie, takie i, i takie. Także to wszystko trzeba posprzątać. Podoba mi się ta, ta robota zrobiona. No narobić się narobiłam. Zeszło parę ładnych godzin, ale jest zrobione. Jeżeli pogoda dopisze, to jutro troszkę po drugiej stronie sobie podziałam. Oczywiście moi pomocnicy wierni są. Oczywiście o jednego kota mniej. Przed świętami gdzieś się powłóczył. Ten czarno-biały i nie ma. No i nie wrócił. Już będzie zaraz koło tygodnia. Tylko została właśnie ta czarnulka i ta bura kotka stara, można powiedzieć. Dobra, sprzątam to wszystko, ogarniam. No jak to się mówi. Jak się patrzyłam na to, to nie wiadomo, od której strony się zabrać, ale jak to się mówi, dobrze jest. Dobrze jest zrobione na dzień dzisiejszy. Tyle. Trzeba trochę odpocząć. No i mam tutaj te moje Dalie, które planuję właśnie tam posadzić koło płotu. Powiem wam, że takie mniejsze na razie wybrałam. I z kupnych, i, i z moich. Tutaj resztki trocin. Niech one trochę postoją. Jeszcze może niech nie będzie padać, bo coś się zapowiada. To jeszcze może dzisiaj wsadzę do ziemi. No zobaczcie, już widać, że mają e, zielone przyrosty. Każda jest oznaczona. Dużo dałam do podpędzania, ale jeszcze mi zostało pół wiadra, jeszcze mam całe wiadro takie. Także każdy inny, to była kupiona, ale ona jakaś taka biedna, ale zobaczymy. Aby tam wypuściła. Ta też widzę była z kupnych. O, taka blada. Moje to były duże buły. Tutaj mam dwie jednakowe. No troszkę mi przeschły. Zależy od właśnie tych. Inne bardziej przeschły, inne mniej. No ale ogólnie w dobrej kondycji. Dobrze się przychowały. Tutaj też widać oczko, że trochę się pomoczą i będą ten do posadzenia. Jutro będę, jak będzie pogoda, działać dalej w ogródku, to wam pewnie też dogram. Będzie film. No i powiem wam, mamy kolejny dzień. W nocy porządnie popadało. Dzisiaj skończyłam sadzenie tych dali i ogarnęłam ten fragment z tyłu mnie. Zakupiłam sobie takie solary, sześć sztuk. Tu dałam po tej stronie cztery, po tamtej stronie też coś dałam. Rozsypałam nawóz wieloskładnikowy i powysadzałam te wszystkie dalie, które miałam niepodpędzane. Tutaj nie widzicie, są te fiszki. No i na całym tym fragmencie. Początkowo myślałam, że pójdą tutaj te kanny z nasion, ale jednak zagospodarowałam tutaj na te dalie, więc kanny z nasion pójdą gdzieś indziej. Tulipanki pięknie kwitną, nie ma jeszcze maja, a ten, jak to się mówi, patrzcie, rozkwita już biały bez tutaj u sąsiada. Także na dzisiaj takie prace. Trochę musiałam czasu spędzić W domu też miałam inne zajęcia, bo było mokro do południa, ale to nic nie szkodzi, wysadziłam. Mam nadzieję, że tutaj już jakichś większych przymrozków nie będzie, raczej nie zapowiadają, a minus dwa, góra trzy to one jeszcze wytrzymają, bo one jeszcze nie powybijały w te w pączki. I myślę, że na dzień dzisiejszy tutaj już ten filmik dla Was zakończę. Bo cóż więcej będę Wam tutaj pokazywać. Tamtą stronę, jak będzie ładna pogoda, to będę ogarniała jutro. Tulipany piękne, ale powiem Wam, że szybko przekwitają. No i ta moja magnolia. Jednego roku, jednego razu sadziłam i była w oponie i nie wytrzymała. Kupiliśmy drugą, no i przyjęła się, jak widać, ale też już przekwita. Mam nadzieję, że solary fajnie się będą świeciły wieczorem. Lubię taki, wiecie, klimat. Także tam mam dalię też. Tutaj już później to pójdzie dużo tych właśnie roślin, kwiatów jednorocznych i będzie pięknie. A ten kącik będzie kącikiem daliowym. W tamtym roku wcześniej były tutaj maliny. Wszystkie maliny zostały wykopane, przesadzone w inne miejsce, zakupione nowe maliny, ale to raporty z ogrodu i innych to po prostu będą w innych tych, w innych dniach. Wszyscy się wzięli za koszenie trawy. Na razie nikt nie zagłusza, więc jest ok. Także super. Wszystkie mi się zmieściły. No a ten, a te, co, które są tam, wiecie, posadzone w doniczkach, też ładnie wybijają. Ale to wszystko Wam będę raportować na bieżąco, żeby film też nie był za długi. Także dwa dni ta praca mi zajęła, wysadzenie i ogarnięcie, także połowę ogródka mam już, jak to się mówi, za sobą. Potem przechodzę na drugą stronę, a te, które są podpędzane, to będą stały, czyli posadzone do doniczek, będą stały, później pójdą na miejsce docelowe, aż dopiero, myślę, po świętach majowych, a te niech się tutaj pomału ukorzeniają. Jest tego wszystkiego multum, więc trzeba pomału się ogarniać. No, w dzisiejszym odcineczku to się żegnam. Pa, pa. Idę do innej pracy.